Witam, ja jestem Neku, to są moje pierwsze wrażenia z bety gry Mortal Shell od studia Cold Symmetry. Mortal Shell jest Souls-like'iem z krwi i kości. Gra nawet nie kryje się z tym wszystkim i całkiem bezkarnie kopiuje mechaniki serii gier od studia From Software. Ale w sumie czy to źle? Mamy ostatnio modę na tego typu gry i nie powinien nikogo dziwić fakt, że takie gry wychodzą i zamiast tworzyć coś nowego, bezpiecznie kopiują mechaniki Soulsów, kurczowo trzymając się przy tym również założeniom tego gatunku. Po rozpoczęciu nowej gry nie wita nas jednak znajomy interfejs tworzenia postaci. Od razu jesteśmy wrzucani w rozgrywkę. Po krótkim tekście budzimy się i od razu rozpoczynamy grę. I o mój Boże, wyglądamy paskudnie. Chwilę później jesteśmy atakowani przez samouczki, które w przystępny sposób pokazują nam sterowanie oczywiście i co możemy tu robić. No ale tutaj jest pierwsze zaskoczenie. Możemy się utwardzać czy coś takiego? W sumie jest to dość ciekawe, bo to jest jedyny sposób blokowania w tej grze. Nie dostajemy żadnych obrażeń, jeśli oberwiemy podczas utwardzenia, a jedyne co dostajemy to cooldown na tą umiejętność sygnalizowany kołem w lewym dolnym rogu. Zabieramy miecz, kolejny samouczek, tym razem walki, potem podnoszę jakiś item i to jest to. To jest ta ikoniczna dla Soulsów walka z bossem jeszcze w lokacji samouczkowej. Oczywiście boss jest super mocny i pokonanie go jest bardzo trudne na początku. No i jak możecie się domyślić, nie poszło mi za dobrze. Oczywiście zginąłem na praktycznie cztery ciosy. Budzimy się w innej lokacji i wreszcie dochodzimy do tytułowych skorup. Skorupy to właściwie zestaw umiejętności i cech przypisany do danego truchła. Tak w tej grze w zasadzie gramy wieloma postaciami. Każda z nich ma swoją historię, charakter, imię i przypisane cechy. Przykładowo, pierwszą, którą zdobywamy, jest rycerz w ciężkiej zbroi. Mało staminy, wolny, ale wytrzymały. Niestety nie jest to mój styl rozgrywki i nawet przez chwilę myślałem, że nie będzie możliwości zmiany skorupy, ale zaraz do tego przejdziemy. I tutaj ciekawa sprawa. Niby gra jest w tempie soulsowym bardziej, wiecie, ociężały sposób poruszania się postaci, niemożność skakania. No właściwie w Soulsach można skakać, ale no, wiadomo o co chodzi. Ale strasznie dużo w tej grze jest mechanik z Sekiro. Do pasa przywieszoną mamy pieczęć, którą można parować, która świeci się, jeśli przeciwnik zrobi atak, którego sparować nie da, czyli dokładnie tak jak w Sekiro. No. W dodatku, jeśli parowanie wykonam poprawnie, nasza postać identycznie jak w wymienionej grze uniesie sugestywnie miecz, na przeciwniku wyświetli się czerwona kropka i będziemy mogli go wyeliminować jednym trafieniem. W dodatku, jeśli go zabijemy w ten sposób, leczymy się. To jest jeden z niewielu sposobów leczenia się, ponieważ nie mamy tutaj estusów, tak jak w Dark Soulsach na przykład. No i co ciekawe, taka mechanika również występuje w Sekiro, jeśli ma się odpowiednią pasywną umiejętność. W dodatku, korzystając z kombinacji przycisków, które są w ogóle identyczne jak w Sekiro, możemy wykonać specjalny atak, który ładuje się, jeśli będziemy bić przeciwników. Ale wróćmy do rozgrywki.
Na dole widzę dwóch bandytów. Jeden gra na lutni, aż mi się przypomniała scena ze Stalkera Cieni Czarnobyla na samym początku gry. Przez chwilę nawet myślałem, że są przyjaźni, ale no, zrzucili się na mnie od razu praktycznie, jak tylko podszedłem. I tutaj pierwszy zgrzyt. Nie widać paska zdrowia przeciwnika, póki się ich nie lokuje. Czemu tak rozwiązali? Nie mam pojęcia. Nawet model walki pozwala na bicie dwóch wrogów naraz, jak są blisko siebie. Z prawej są jakieś gałęzie zasłaniające tajemne przejście. A co za nimi? Śmierć, śmierć i jeszcze raz śmierć. Naprawdę czuję się, jakby tę grę robiło From Software. Praktycznie każdej ich grze jest taki patent. Opcjonalna lokacja zaraz na początku gry, w której są mocni przeciwnicy bądź jeden przeciwnik i jeśli uda się go bądź ich pokonać, to dostajemy jakąś nagrodę. W dodatku mamy tutaj kolejną mechanikę z Sekiro, czyli jeśli zginiemy, tracimy swoją skorupę. Ma to w sumie swoje plusy, bo dzięki temu jesteśmy szybsi o wiele, mamy o wiele więcej wytrzymałości. W sumie dzięki temu mogłem bardziej grać agresywnie i zabiłem tego przeciwnika. W dodatku możemy wrócić do skorupy i odzyskać całe zdrowie, ale jest to zupełnie podobne do, do Sekiro, ponieważ jeśli zginiemy jeszcze raz, będąc w tej skorupie, którą podnieśliśmy, albo jeśli zginiemy bez skorupy, to giniemy już na stałe oczywiście i tracimy wszystkie nasze zdobyte dusze, chyba tutaj dusze są w tej grze. No i oczywiście możemy je odzyskać po zgonie. Dalej też nie wiem jak z punktami kontrolnymi w tej grze. Niby są jakieś kapliczki, ale tak naprawdę nie da się nic z nimi zrobić. Nie wiem, może to dlatego, że to jest beta. Dalej mamy gościa z jakąś halabardą czy innym berdyszem. W sumie dość nudna ta lokacja, więc szedłem sobie do jakiejś tam krypty dalej. No i mamy ikoniczną kapłankę, której możemy rozdawać poziomy doświadczenia. No i tutaj kolejna zmiana, ponieważ nie mamy tutaj poziomów doświadczenia. Znaczy właściwie są, ale są to bardziej pasywne efekty, które są przypisane do danej skorupy. Pierwszą rzeczą, jaką odblokujemy, to jest dowiedzenie się, jakie mamy imię. W kolejnym pomieszczeniu mamy truchło jakiegoś rzezimieszka oraz możliwość zmiany broni. Cała lokacja przypomina huba. Mamy też jakieś kowadło do ulepszenia, ale nie zagłębiałem się w te mechaniki już. Poszedłem chwilę dalej, powalczyłem trochę, próbowałem zrobić backstaba, co jakoś nie wyszło, nie wiem, chyba się nie da w tej grze robić backstabów. W sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwsze wrażenia. Dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu materiałów. Już kiedyś robiłem coś w stylu jak materiał z gry Trow czy patch notes z jalopy, ale moim zdaniem poziom tamtych materiałów był okropny. Chyba dalej moja dykcja i sposób wypowiadania, jeśli czytam, wiecie, gotowy tekst jest słaba, ale mam nadzieję, że to się poprawi z czasem. No nic, ja się żegnam z wami i do zobaczenia w kolejnych materiałach.